Witamy w takim, że tak to powiem, niestandardowym odcinku, bo jest jakby gameplay jest z Wild Westa, ale chodzi mi o to, że właśnie wystartowaliśmy Discorda, kanału. Discorda po prostu kanału, gdzie możecie się mnie czy kogoś innego zapytać. No, dobra, tak gada. Zapytać o coś, czy cokolwiek. Więc ogólnie no to właśnie jakby chciałbym was tam zaprosić. W linku i w komentarzu macie przypięty link do tego serwera, więc serdecznie zapraszam. Prowadzę go razem z Davalo Games. <laughs> No i ten. A, no i właśnie, tak jak jeśli taki właśnie sneak peek, znaczy sneak peek, jeżeli tak o tym nagadałem odcinek, ale mam Spitfire'a. Kupiłem sobie, dlatego też nie mam miliona i wiem, mówiłem w odcinku, że długo, długo będę miał ten <laughs> milion. Nawet do następnego odcinka nie dotrzymałem, ale w sensie po prostu w dużej ilości sytuacji on się przydaje, ale nie o tym odcinek, więc jeszcze raz was serdecznie zapraszam na tego Discorda. Jeszcze raz wam mówię, że w komentarzu i w opisie macie link, więc tutaj wam się wyświetlają filmy, które wam polecam i dziękuję za oglądanie. Do widzenia.